W tym filmie pokażę wam, jak wykorzystaliśmy poprawnie spawnery, tworząc taką mini expiarkę oraz jak zrobiliśmy automatyczną farmę bambusów. Jak widzicie, nasza wyspa się rozwija, więc bardzo się cieszę. Jeżeli chcecie kontynuacji serii z OneBlocka, zostawcie pod tym filmem 800 lajków, żebym widział, że wam się podoba i wtedy będziemy kręcić kolejne odcinki. Miłego oglądania. Stary, czy ja wiem, jak działają anarchiczne odłamki? Mam być z tobą w pełni szczery?
No.
Będę z tobą w pełni szczery. Słuchaj mnie. Nie mam zielonego kurwa pojęcia. <laughs> Nie no, powiem ci szczerze, nie mam pojęcia, jak to działa, ale powiem tak, mogę rozmienić serce, które wygląda jak na lifestyle'u to serce od 30 poziomu.
No.
Mogę rozmienić na losowego miniona. Nie wiem, jak z tego serca ma wyjść losowy minion, ale
Dobra, to chodź na spawna. Ile ich masz?
dwa.
No to chodź na spawna.
Ale nie no, bo to nic mi nie da, muszę mieć 64.
Ile?
No tak mi się wydaje, no tam jest napisane 64 chyba.
No to ja idę to sprawdzić, czekaj. A, bo to jest warp.
LOL. W ogóle nowe miejsce do ekspienia znalazłem. No, na ostatnim odcinku je pokazałem.
No ja wiem. Nie no, spawna, czekaj.
Pato, tworzenie minionsów. No masz, wytwórz minionka. Aby wylosować minionka, potrzebujesz 64 anarchiczne odłamki. Widzisz to?
Ile?
No 64 jest napisane. No gdzie ty jesteś?
To ile taki jeden milion kosztuje?
Czemu ciebie tu nie ma? No, widzisz to?
Jestem dwa.
Tu masz napisane, zobacz.
No, no wiem.
O co chodzi?
Wiem, widziałem, patrzyłem, 64.
Dzięki zabijaniu potworów na cmentarzu możesz zdobyć anarchiczny odłamek, który daje ci możliwość wylosowania poniższego minionka. Daje możliwość, ale dopiero możesz go wytworzyć jakby mając 64.
Tak, no to nieźle.
Chyba.
No to a pa, a taki na przykład brukowy pracownik, albo na przykład, no nie wiem, no to na ten obsydianowy, 700 tysięcy, nie?
W sensie, tak mi się wydaje, w sensie nie wiem. Nie, no nie da się, patrz, jest napisane 62, jeszcze mi brakuje, żeby wytworzyć, nie?
A to nie, człowieku, to się nie opłaca.
Nie, tego to nie zrobimy, stary, my tego...
Sprzedawaj te serca, sprzedawaj te serca. Ja już człowieku, nie daj mi znać.
Ale ten, ogólnie, patrz, pokażę ci, stary, pokażę ci super miejsce do ekspienia.
No, pokaż mi.
Chodź, masz te lochy odblokowane?
No, warp, lochy, lochy.
Nie, no po prostu weź kliknij na warpach i masz tam lochy, taką gwiazdkę.
Mam lochy, no.
No to chodź na lochy i zobacz tu, jakie masz zombiaki.
Dobra.
Tu masz 7. levele zombiaków i zobacz. Tu masz giga OP, dużo ich się respi.
Czekaj.
Znaczy teraz to ludzie tutaj kampią i expią na nich. Ale ja na ostatnim odcinku tutaj pokazywałem widzom, stary.
Level 1.
I to jest tak mocne. Tu jest giga dużo tych zombiaków. I to jest bardzo fajne, bo one się tutaj respią i masz duże levele tych zombiaków. I naprawdę z nich fajnie leci.
Ta, a w ogóle coś ci pokażę na naszej wyspie. Chodź na wyspę.
SP jestem.
I tutaj mam plan zabudować ten cały teren w dircie i żeby tutaj była z tego trawa i wybudować nam każdy po domku.
No.
A tam, widzisz coś gdzieś na dole?
Co to jest podomek?
Co? Po domku.
Co to jest podomek?
Znaczy, ty będziesz miał domek, ja będę miał domek, Jezu będzie miał domek.
A, domku! Ja zrozumiem podomek i nie wiedziałem, co to jest podomek.
No ja powiedziałem po domku.
A, no dobra, no to wszystko jasne, nie? No teraz to już się robi to klarowne.
Tak, i patrz, tutaj mamy jeszcze.
Ej, dobra, słuchaj mnie, Dudziu.
No, pa.
Potrzebujemy... Co to za spawner zombiaków?
Zombiaka.
Ja też mam zombiaka jeszcze. Ale, Dudzio, potrzebujemy w takim razie zrobić mob spawnery, takie fajne, nie?
Dobra.
Takie eleganckie, bo tam jest taki prowizoryczny z tamtego odcinka, już mnie wszyscy wyśmiali. Także musimy spróbować zrobić lepszy, nie? A ty masz Elkę, ty.
No to teraz chodź tutaj.
Ja też sobie może Elkę założę, bez kitu.
Trzeba po pierwsze mieć jedwabny dotyk, żeby go tutaj zrobić. A że jedwabnego dotyku nie mamy.
Jedwabny dotyk. No właśnie. Czemu nie mamy jedwabnego dotyku?
A masz?
No, czemu mamy jakby... Co? Dlaczego nie mamy?
No to sobie go skop.
No ale dobra, to po co mamy go skopywać? Jest tak zrobiony, że można to po prostu łatwo przerobić. No tak czy nie? Można.
No, no. Dobra, daj pokażę.
Dobra, jak dobrze zrobić spawner? Wiesz, jak dobrze zrobić spawner?
Tak, wiem jak dobrze robić spawner, ponieważ nawalałem cały czas kiedyś na survivalu. Kiedyś.
No dobra, czyli ty umiesz, ale no dobra, to co potrzebujemy w takim razie?
Dobra. Czyli teraz musimy zrobić tak. Musimy go oświetlić. Zasady działania.
On ma jakieś zasady działania spawner? Ej, ma! Zasada działania 1. Aby spawner działał poprawnie, ktoś musi znajdować się obok niego. No rozumiem. Oczywiście, aby poprawnie działał, ktoś musi być aktywny. Okej. Co to jest? Zasada działania. Spawner respi oczywiście moby w danej przedziale czasowym, czyli ty swoje potworki zobaczysz za 20 sekund. Okej. Zasada działania.
Uuu.
Spawner też ma swoje limity, musisz uważać, żeby nie było przy nim aż 800 zestakowanych potworów. 800, ja. Ej, dobra. To jak to robimy, nie?
Dobra, słuchaj, to pierwsze co, to skop to wszystko najlepiej.
Aha! Wszystko to zbudowałem wtedy.
Dokładnie tak.
Dlaczego?
Bo nie ma to zielonego sensu.
A, dobra, to jak ma to wyglądać?
Dobra, tak, to ja mam dla ciebie pomysł.
No.
Trzymaj to.
Aha.
I tutaj widzisz tutaj tą podłogę? To zrób to tak, żeby to było na równi.
Słuchaj. Słuchaj mnie, ja w budowlance robiłem! Ej! Nie, dobra, ja w budowlance robiłem, jak ty jeszcze na chleb mówiłeś Pepy, więc co ty mnie uczysz? Dobra, co my robimy, stary? Jak my to mamy zrobić? Czy ty oglądasz właśnie poradnik?
Nie, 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 broń ci Panie Boże.
Ogląda poradnik.
Teraz.
Nie wiem, jak ty chcesz to zbudować, nie?
Jeszcze jak na budowlance pracowałeś. Słuchaj, zombie, co się dzieje, jak zombie dotyka słońca?
No, ale nie mamy słońca na wyspie, tylko mamy noc.
No, co jest teraz?
Noc.
Nie?
Tak.
Tak? Znaczy nie.
No tak, masz stałą noc ustawioną na wyspie.
Czemu ja mam dzień?
<laughs> Nie mam pojęcia, Dudziu. No dobra, mamy case, nie?
Tutaj sobie zabudujemy taką piękną obramówkę.
Mamy takiego cage'a, no i co z nim?
No i tutaj po prostu nie wyjdą, nie? No to i teraz patrz. I zabudujemy sobie dach.
No.
Pozwól sobie tutaj wejdę.
Mi się wydaje, że to...
Zabudujemy sobie daszek.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, coś takiego robić.
No ale całego fajnie.
To się na pewno lepiej da zrobić. No, zombiak z tym spadł!
Czym?
No drugi poziom w złotych butach.
No był. Dzisiaj był.
No ale to wiesz, ile tutaj leci nam teraz tych punkcików?
No to jak chcesz, to sobie możesz pozabijać. <laughs> Powodzenia życzę.
Tak ci...
Oddałbyś?
Opa! Widziałeś?
<laughs> Człowieku!
Widziałeś? Widziałeś to? To się kameruje? No człowieku.
Refleks to cię kameruje.
No i co my teraz chcemy zrobić tu? A, czyli tylko tyle po prostu, że to będzie... Co, one będą się spadały sobie i tu się respiły jakby?
Nie, nie, nie.
Nie rozumiem. Nie wiem, jak ty chcesz to zrobić, Dudziu.
Czekaj, potrzebuję dużo kobla.
No. No to niezły bogol, nie? Wydaje na cobblestone'a zamiast przyjść i nakopać jak prawdziwy one-blockowiec, widzowie. Wszystko potwierdzone, wyszło. Szydło z worka.
Tworzę tabliczki?
Człowieku, jak ja grałem w Minecrafta, to niestety nie wiedziałeś, że się pojawisz, rozumiesz?
Tak, to ja na chleb mówiłem P. Tak, no to patrz. Proszę cię bardzo. To jeszcze jednej potrzebuję.
No. To niezła tabliczka.
A co? Nie, no patrz.
<laughs> Bo pokazałeś półpłytkę kamienną.
Nie, bo przypadkowo mi się altnęło.
<laughs> Dobra, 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 dobra.
Czekaj chwilę.
O.
Dobra, uwaga, bo teraz powój będzie.
No widzę. O, no way. A co znaczy AE?
Nie wiem.
<laughs> Okej. Ej, dobra, ale wiesz co ci powiem?
Dobra.
Dobra, jak postawić kolejny...
Chodź tutaj, chodź tutaj, tutaj, tutaj.
Widziałeś, gdzie spadł zombiak?
Tak, widziałem, ale to się zaraz naprawi, daj mi chwileczkę. Ja już się naprawię, już zaraz tego nie będzie.
Tak mówisz?
Zobacz.
No, ciekawe. Dobra, to czekaj.
A, spadłem, a spadłem.
Ale jestem ciekaw, jak postawić w takim razie następne spawnery, no. Żeby to miało ręce i nogi, miało sens. O, tepnął mnie. Jestem jak ładnie ma zrobione. Ej, dobra, to jest jakiś w ogóle wyjadacz, nie? Pokaż, jak on ma tutaj zrobione z tymi zombiakami. Okej. Ma jeden spawner. A, i tu mu się też te zombiaki. Co jest? No way. Jak ja mam stąd wyjść? No, bez kitu, nie przewidział, że ja tu wlecę chyba.
No, czekaj, bo tepnij mnie, tepnij mnie.
Z bambusem. No, on tu ma jeszcze jedno z bambusem, zoba. Jeszcze jeden mechanizm ma.
I on to... Pokaż ten mechanizm na odcinku, żeby było widać, jak to zrobione, to zrobić.
O, wpadłem!
Gdzie?
Do bambusiarki.
Jak?
Ej, działa ta bambusiarka, zoba. Pa, działa bambusiarka.
Jak to działa?
Tam, no, ja to zbudowałem, ja wiem, jak to zbudować, to jest z poradnika na YouTubie.
Jak to działa? <gasps> Ej, i to jeszcze tak leci, nie?
No, pa, on to odpali teraz, patrz. Zoba, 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 zoba.
Jo!
Widziałeś? Takie coś potrzebujemy zrobić, zrobimy to.
Tak, widzę. Jestem za.
No way. Genialne, nie?
Tak.
Pa, ale mocarne, takie coś będziemy robić. I pa, tu się odbije w tym momencie, pyk i wraca, nie? Ła, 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 ła. Dobra, jestem pod.
<laughs>
Nie no, będziemy to robić, nie? Ale to jest mocne ogólnie. Dobra, chodź na wyspę, widziałeś z tym spawnerem? Ho, musimy tak samo zrobić z tym spawnerem dzisiaj.
Tak.
Dzisiaj spawner, potem ogarniemy bambusiarkę, nie? Na następnym odcinku.
A no pa, jak nasza bambusiarka słodka wygląda.
Czemu tak zrobiłeś z tymi spawnerami? Chyba tak nie zadziała.
Nie wiem, ale działa? Działa.
No skąd wiesz, że działa?
No, poleci, no patrz. Zaraz się zrespią.
Nie wiem. To jest dziwne.
No, poczekaj chwilę, poczekaj. Daj mi chwilę.
No ja czekam, nie? Ale to się nie respi.
No widzisz, żeby się respiło?
No, bo zaraz się zrespi, no poczekaj na to.
No! <laughs> Dobra! Co wygrałem? <coughs>
Buziaczka XD.
Mówiłem, że ta się nie zrespi w ten sposób.
Ale zrespiło się teraz, zrespiło się.
No ale to musimy się wszystkie respić, a nie, że raz się zrespi tak, raz tak. Musimy to dobrze zrobić. Stary, czy ja mam wiaderko bez wody?
No, żeby zebrać tą wodę jedną, co tam została.
No, mogę wylać tą swoją wodę i dać wiaderko. Nie wiem, co ty kminisz, jak to ma wyglądać?
Człowieku, to będzie najdłuższy odcinek w naszym życiu. To żebyś wiedział.
No, nie, bez kitu, ja nie, bo my wychodzimy na uponie, ja nie wiem, jak to zrobić, żeby to działało dobrze, nie?
Ja myślałam, że umiem, ale jednak przepraszam, nie umiem, widzowie.
No tam to było dobre, nie? Tam to co ten chłop miał, w sensie na pewno da się to zrobić jeszcze lepiej, ale to ogólnie to było dobre. To co ten chłop miał, to się sprawdzało, bo ty...
Więc my zrobimy podobne, my się zainspirujemy.
<laughs> Nie, dobra, nie mów tego, ale nie no, ogólnie, nie no, zrobimy tak samo, tylko że z kobla. <laughs> Nie oszukujmy się.
Ej, też mi tu wbijasz?
Co? O dobra, no ja se tutaj wyszedłem, no i dobra, tu se wchodzisz, tak, tędy.
Nie, no.
Ej, dobra, no jest ten zombiak, ej, bez kitu. I można go hitać tu. Ale tak wolno coś to działa.
Masz 3 zombiaki w tej sekundzie.
4 lecą. Okej, tylko czy jak ja tu stoję, to tam się będą respiły zombiaki? To jest ciekawe.
Tak. Czekaj, zaraz się dowiemy. Agent, chodź tu.
Ty, mocne z tym ogólnie. Ty, może to zadziała. Ekspiareczka, bardziej właśnie podbijanie, nie?
A, działa.
Działa?
Działa.
No i git, a to 3 postawiłeś koło siebie? 3.
Mhm.
A nie da się od kratki ich postawić? Musi być odstęp?
Nie no, lepiej chyba, żeby było odstęp, nie?
No dobra.
Nie kratka.
No trochę wygląda, ale stary, to nie ma wyglądać, tylko to ma działać póki co, nie?
Ale to będzie... Dokładnie.
No, także trzymajcie się, do zobaczonka, piszcie swoje pomysły na odcinki z OneBlocka i co, siema.
Dziękujemy.
Okej, kochani, także jesteśmy już po, że tak powiem, weekendzie, bo nie nagrywałem parę dni, Dudzia też nie było, no i wróciliśmy i trochę się pozmieniała nasza wyspa. Ostatnio, mówię, jeszcze parę minut temu widzieliście, jak budowaliśmy ten spawner, on sobie tu oczywiście elegancko śmiga, jak sami widzicie, wszystko działa, to już wam pokazywałem. Ale pozmieniało się trochę, trochę się to wszystko rozbudowało, mamy nowe minionki, mamy już 3 automatyczne minionki, 2 obsydianowe i jednego złotego. Dudzio, tu jesteś? Tu jesteś, Dudzio. Ty, Dudzio, masz w ogóle ten, jakie masz statystyki tych umiejętności, bo chyba coś tam wbijałeś trochę.
A, tu jestem. Czekaj. Wiesz co, ja tak naprawdę mam to rolnictwo poziom pierwszy, walka poziom piąty i górnictwo poziom drugi.
Okej.
Tam trochę tą walkę powbijałem i poszedłem dalej, nie?
Okej, troszkę. No dobra, zobaczmy w takim razie, widzę na górę, zobaczcie, już nie chciałem wam pokazywać tak od razu, ale Polećmy sobie na górę, tutaj oczywiście, na naszą wyspę.
Budować.
No i tak, tutaj jest ta nasza platforma, na której tak naprawdę się wszystko zaczęło. Tu będzie coś budowane, jakiś design będziemy robić ładny, żeby tu ładnie jakoś wszystko przyrządzić. No i na górze mamy naszą bambusiarkę, o której mówiłem wam, że zrobimy. Także w tym filmie i widzicie i bambusiarkę, która finalnie miała być zrobiona, i spawner. Ogólnie ta bambusiarka jedna już jest zrobiona, tu będziemy jeszcze zaraz kończyć następną i robić, gdzie będziecie mieli bardzo ładnego timelapsa na pewno, jak będziemy to robić. No i teraz tak, jak to działa? Ogólnie, o, zobaczcie, teraz urosło, my podbiegliśmy i zobacz, tu normalnie automatycznie ścina nam bambus. Pod tym oczywiście latają sobie wagoniki. Jest to identyczna bambusiarka, jaką zbudowałem na Drop SMP, tylko ja tam zbudowałem do trzciny, tutaj jest akurat do bambusa ta machina wykorzystana. Ja zbudowałem takie coś ze trzciną, tutaj idzie to do oczywiście naszych skrzyneczek, które tam przez hopery się segregują. No i ogólnie mamy sklep na naszej wyspie, więc teraz zaraz go włączymy. Tu jest takie fajne pomieszczonko, do którego będziecie mogli się po prostu tepnąć. O, sorry, tu się zamknąłem ci.
Nie zamykaj mnie, ej, ej.
No właśnie, sorry, no. Także tutaj mamy taki sklepik, tu będzie sklepik oczywiście z bambusem, będziecie mogli sobie zarabiać, oczywiście jak będziecie chcieli. Jeszcze bardzo ważna sprawa, ispo lub cpotworek, możecie wpisać ispo lub. Teraz trzeba tylko jeszcze powiększyć, wiesz, produkcję. O, już pierwszy klient, no way, no way. Pierwszy klient, witam Dominika, nie? Siema, siema.
Drugi klient, zabawny.
Witam zabawnego, witam Skyknighta, siema chłopaki, witam, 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 witam. Co on mi rzucił? Co jest? Książkę jakąś kozak? Siema chłopaki. Ej, dobra, to są jakieś giga kozaki, perły?
Perły!
No way.
Co jest?
Ej, dobra, to chłopaki, no co, fajnie, że jesteś. Jezu, ile osób tu przychodzi, ty, człowieku.
Tak. Matko jedyna.
Musimy chyba powiększyć ten, <laughs> bez kitu, to pomieszczenie.
Chyba ta. Dobra, a w tym momencie choć tak po cichu ulatniamy, co to na to?
Po cichu ulotnienie? Ale ty, ja tutaj napędzam, wiesz, ja tu klientelę napędzam, co jest, zobacz co. Ja pierdzielę i ktoś kupi, dobra, jeszcze nic nie kupili, ale spokojnie, nie? Zaraz pewnie tutaj
Zaraz mi kasa wleci.
chłopaki tam niech będą, ja oczywiście idę, bo słuchajcie, moim zadaniem jest, żeby to dokończyć, budować z Dudziem, więc o, tutaj widzę, że chłopaki sobie siedzą na wyspie.
No.
Dobra, dawaj Dudzio, co tu trzeba budować?
No dobra. Słuchaj, potrzebujemy tak, potrzebujemy czerwone tory.
No. Ty, co to jest?
Kupić.
Unikatowy świąteczny podpis. Ten przedmiot był do zdobycia tylko i wyłącznie w pierwszym kalendarzu adwentowym. Co to jest? Coś mam. Nie wiem, co to jest, ale mocne.
A czy w drugą stronę też poleci? Kurna, poleciało.
Dobra, i teraz musi wrócić.
Ale to zobacz, ej, zobacz ile tu bambusów zostaje.
Wow, wow. Dobra. Jest kozacko.
No, jakiś ziomek se kupił, elegancko.
Dostajesz dużo z tego kasy?
Nie. To jest takie póki co groszowe sprawy są, nie?
A.
Ale ja myślę, że to jest grosz do grosza i się uzbiera, nie?
No tak, no to będzie.
Dobra, piszę na tym. Czekaj, musimy więcej bambusa mieć, żeby napisać na tym. Kurde, za wolno to leci. Mamy za małą siłę przerobową. No, ale generalnie widzę, także wbijajcie, my będziemy to powiększać, więc na pewno bambusa nie zabraknie, więc no, trzymajcie się.
No. Siema!